Pierwsze nagranie pochodzi od użytkownika TikToka Dark Side of Kaylee. Na swoim profilu opublikował dwa filmy i przez długi czas był tematem w internetowej dyskusji społeczności paranormalnej. Na pierwszym klipie Kyle informuje nas, że właśnie przeprowadził się do nowego domu, gdy dzieje się to. Możemy zobaczyć mrugające światła w nowym domu, a chwilę później drzwi zamykają się pozornie same. Gdy je otwiera, aby sprawdzić, kto jest po drugiej stronie, nikogo nie znajduje. Zobaczcie drugie nagranie.
Going on? Things are going crazy now.
W drugim filmie Kyle nagrywa drzwi, które wyraźnie się poruszają, co przeraża przesyłającego. Gdy idzie sprawdzić, co to mogło być, zauważa wiszącą lalkę. Jak myślisz, co dokładnie dzieje się w nowym domu mężczyzny? Czy rzeczywiście jest on nawiedzony? Czy da się to w prosty sposób wytłumaczyć? To niepokojące nagranie zostało opublikowane na Reddicie. Użytkownik najprawdopodobniej sfilmował UFO latające po niebie w środku nocy.
Oh my God, I can't even get to my phone. That's
Whoa! Look, they moving. Look how they moving. What the
oh.
I knew it. I was going to see you something today. Oh my God.
That's the same kind of thing we saw across that bridge.
They're here. They are here. Whoa. It's not flares, because look how they moving away.
Whoa. That is so cool.
Whoa.
My thing is out now. And now they're out.
Whoa. One of them is still up.
Nagrywający jest wyraźnie zszokowany swoim odkryciem. Według wszystkich relacji na temat niezidentyfikowanych statków latających, te przypominają UFO. Więc jak myślisz, czy mężczyzna rzeczywiście nagrał istoty pozaziemskie, czy jest jakieś racjonalne wytłumaczenie?
Następny film pochodzi z dobrze wam znanego kanału Urbex Hill. 20 stycznia 2023 roku przesłał nagranie, na którym wybiera się do opuszczonej szkoły. Przez pierwsze kilka minut nic się nie dzieje, gdy nagle zaczyna słyszeć dziwne dźwięki.
Oh shit. Do you hear that? Oh shit. Somebody's here.
Możemy zobaczyć kogoś z latarką, który idzie w stronę Chrisa. Ten oczywiście się chowa. Nigdy nie znamy intencji osoby w miejscach takich jak to. Około 10 minut później mężczyzna kieruje się w stronę szkolnej łazienki, gdzie nagrywa coś przerażającego.
<gasps> Oh shit. Oh fuck. Somebody's in there. Oh shit. Scared the fuck out of me. Oh man. Fuck that. Oh man. Hello. What the fuck? Oh, it's a fucking toy. Oh my god, that scared the shit out of me.
Gdy wchodzi drugi raz, zdaje sobie sprawę, że była to tylko zabawka. Jednak fakt, że to coś upadło w momencie, gdy na to patrzył, jest dość dziwny. Następnie spaceruje przez korytarz, gdy słyszy coś strasznego.
Oh, he's walking this way. Listen. Alright, I'm gonna go this way.
Po krótkiej chwili mężczyzna rejestruje kolejne niepokojące zjawiska.
The safe is still here. I wonder what's in it. Oh shit.
Did he go? What the f? He was standing right here. He's probably in this room. Hello?
Możemy zobaczyć jakąś cienistą postać, która pojawia się na ułamek sekundy, a następnie znika z pola widzenia Chrisa. W momencie, gdy chciał opuszczać to miejsce, po raz ostatni rejestruje coś przerażającego.
This is crazy. I remember the last time I explored it. Oh shit. Remember the last time I explored it. Oh shit. Hello? Hello? What? Okay, I know I heard somebody coming down these stairs. I'm out.
Wyraźnie słychać, że ktoś biegnie po schodach, jednak nikogo nie widzimy. Więc jak myślisz, czy ta szkoła rzeczywiście jest aż tak nawiedzona, czy to wszystko to tylko mistyfikacja? Daj znać w komentarzu. Użytkownik TikToka Magnus Madsen 6 twierdzi, że jego dom jest nawiedzony i jest ofiarą złośliwego ducha. Postanowił wszystko nagrywać i publikować na TikToku.
If you want more evidence, then like and share the video. It took 6 months before I caught something on camera again. My house is still haunted. After a long time, something finally happened. It really scared me this time. I have never seen anything like that.
Jak myślisz, czy te wszystkie zjawiska są dowodem na aktywność paranormalną w domu chłopaka, czy to wszystko to kolejny fake? Ostatnie nagranie pochodzi z kanału YouTube So Paranormal. Grupa łowców duchów udała się do nawiedzonego domu. Prowadzili transmisję na żywo, gdy nagle nagrali to.
So dizzy to the point, you guys. I was getting attacked. I don't know if you guys saw my live. Oh my god, no. No.
You.
Oh my god! Oh my god, did you guys?
It's moving. The door's moving.
Oh my lord.
Shut the door. I don't think you can do it.
Some of you may have seen this amazing piece of evidence caught on our TikTok live that we were able to save. When we went back to watch what had closed the door on Alex, the evidence was chilling.
Holy shit. Holy shit. And then what's that? Just went off downstairs now. Jesus Christ, alright.
Okay, that was the camera. We're good. There's the...
Jesus Christ, alright.
Drzwi za nimi same się poruszyły, a kilka sekund później pojawia się dziwna cienista postać tuż przed nimi.